Od kilku już lat Fundacja Pro Spe pomaga ludziom na wschodzie. Tym razem zostaliśmy zmuszeni do bardzo szybkiej pomocy, bardzo szybkiej reakcji pomocowej ze względu na działania wojenne na Ukrainie. Po prostu tym ludziom trzeba pomóc. Zapraszam bardzo serdecznie. Poprzez naszą Fundację Pro Spe, czy to facebookową zbiórkę, czy to wpłatę na konto. Zapraszam do tej pomocy, zapraszam do zjednoczenia się, włączenia, ale tym sposobem też do wyrażania pewnego sprzeciwu tej przemocy, która tam się dzieje. A pomoc, która trafi przez Fundację Pro Spe, będzie przekazana albo przez Caritas ukraińskie, z którym mamy umowę od kilku lat, ponieważ to nie jest pierwsza pomoc dla Caritas ukraińskiego, a dokładnie dla mieszkańców tamtego kraju, albo poprzez wielu księży, którzy z Polski pracuje na Ukrainie i świetnie zna te potrzeby dnia dzisiejszego. Trudne do wyobrażenia jest to, co się tam dzieje. Zjednoczmy się i pomóżmy przez Fundację Pro Spe. Zapraszam bardzo serdecznie.